Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym naszym materiale. Dzisiaj postanowiliśmy opracować dla Was poradnik do gry HDC, czyli Heavy Duty Challenge, aby łatwiej Wam było zdobyć platynowe trofeum. Zapraszam na kilka przydatnych porad. Porada numer 1. Wykorzystaj kamerę na 360 stopni. Korzystaj z pełnego zakresu kamery, ponieważ w niektórych miejscach gra z kamery z kabiny jest trudna, a czasem wręcz niemożliwa. W takich sytuacjach musisz wyjść na zewnątrz, szczególnie czy przed tobą pojawiają się wszystkie rodzaje kładki. Jeśli nie trafisz w nie, koniec. Zostaje restart pojazdu lub odcinka, albo po prostu utkniesz i nie wiesz dlaczego. Wtedy warto pokręcić kamerą, aby spróbować się wydostać. Pora numer 2. Poziomy trudności. Poziom trudności jest związany z liczbą osi w aucie. Pojazd dwuosiowy to poziom łatwy, pojazd trzyosiowy normalny, a czteroosiowy to poziom trudny. Skąd też taka teza? Otóż im więcej osi, tym mniej punktów musimy zdobyć na platynowe trofeum, a tory dla każdego rodzaju auta są identyczne. Porada numer 3. Punktacja. Punktacja w wyścigach jest dość prosta. Za każdą bramkę dostajemy 100 punktów. Za każde cofanie minus 3 punkty. Za dotknięcie tyczki minus 8 punktów. Za zbyt długi postój minus 10 punktów. Za przewrócenie tyczki minus 40 punktów. Za pokonanie bramki w złym kierunku minus 40 punktów. Za przejechanie bramki po raz drugi minus 40 punktów. Za reset pojazdu minus 40 punktów. W trybie dwuosiowym musimy zdobyć minimum 90% punktów na platynę. W trzyosiowym 85%, a w czteroosiowym 80% punktów. Na złoto trzeba zdobyć o 10 punktów mniej niż na platynę, srebro wymaga 10 punktów mniej niż złoto, a na brąz wystarczy po prostu dojechać do mety, więc jeżeli ktoś chce tylko ukończyć grę, nie powinien mieć z tym większego problemu, więc jest to gra easy to play, hard to master. Porada numer 4. Trening czyni mistrza. Tryb swobodny to dobry sposób na trening oraz zapoznanie się z autem. Możecie tu poznać przyciski sterowania w grze oraz zobaczyć, jak zachowuje się dany pojazd oraz jak się go prowadzi. Porada numer 5. Najpierw towar, potem zawody. Tryb cargo, moim zdaniem, warto przejść przed zawodami, aby podnieść swoje umiejętności i potrenować jazdę ciężarówką. Dopiero potem ruszajcie na zawody, oczywiście po platynę. Porada numer 6. Zarządzanie napędami. Zarządzanie napędem to kluczowa sprawa. Najpierw proponuję włączyć napęd na wszystkie osie, jakie tylko macie. Pod warunkiem, że teren nie jest zbyt wymagający i auto sobie radzi. Gdy robi się ciężko i zaczynacie mieć problemy, warto włączyć blokadę mostów. Szczególnie gdy poruszacie się bardzo wolno lub zatrzymujecie się co chwilę w trudnym terenie lub pod górkę.
Zblokowanie wszystkich osi ma jednak swoje minusy. Mianowicie promień skrętu znacznie się zmniejsza. Jeśli ktoś nie wie, jak to działa, szybko tłumaczę. Włączenie napędu na wszystkie osie powoduje, że każde z kół działa niezależnie od drugiego. Natomiast gdy zblokujemy osie, koła na danej osi obracają się równocześnie. Porada numer 7. Szybcy, ale nie wściekli. Prędkość również jest istotna. Do pokonania niektórych przeszkód nie pomoże nam napęd na wszystkie osie czy blokada mostów, tylko odpowiednio duża prędkość. Mówimy tu o poruszaniu się na minimum drugim lub trzecim biegu. Auto musi się odpowiednio rozpędzić, aby pokonać przeszkodę, ponieważ może nie być w stanie ruszyć z miejsca i potrzebuje siły rozpędu, aby wdrapać się na górę lub pokonać ciężką przeszkodę. Porada numer 8. A teraz którędy? Wybór właściwej drogi podczas wyścigów jest kluczowy. W wielu etapach mamy możliwość wybrania drogi, którą chcemy się poruszać. Czy jedziemy w prawo, czy w lewo? To już zależy od naszych preferencji co do tego, jakie przeszkody wolimy, a które raczej zdecydowanie wolimy ominąć szerokim łukiem. Często jest tak, że droga, która wydaje się prostsza na początku, stawia nas w dużo gorszej pozycji przy kolejnej bramce i na odwrót. Istotne jest więc przemyślenie, gdzie chcemy napotkać większe trudności, na początku czy na końcu. Porada numer 9. Porażka. Przegrać można na dwa sposoby. Wywrócić się lub uszkodzić auto. Jeśli auto wywróci się i wypadnie poza trasę, to z automatu jest koniec. Jeśli uszkodzenia doprowadzimy do 100%, również jest automatyczny koniec. Pamiętajcie jednak, że jeśli ciężarówka jest bardzo mocno uszkodzona i zgaśnie, to nie oznacza jeszcze porażki ani końca waszej przygody. Wystarczy ponownie ją odpalić i będzie wam gasła na takiej zasadzie, że im większe uszkodzenia, tym szybciej zgaśnie. Można jednak w ten sposób ukończyć etap, nie powtarzając go, więc nie poddawajcie się. I to tyle, słuchajcie, na dzisiaj. Mam nadzieję, że te parę porad umili Wam rozgrywkę oraz pomoże zdobyć upragnione platynowe trofeum. Pamiętajcie o lajkach i subskrypcjach, bo to pomaga rozwijać nam kanał, za co jesteśmy Wam ogromnie wdzięczni. Trzymajcie się, cześć!